Witam w kolejnej części Diablo. Katwak znalazł sobie amulecik. Mam nadzieję, że znowu będzie dobry. A co to w ogóle nam daje ten amulet? Plus trzynaście do żywotności. No, mogłoby się zdarzyć, że będzie lepszy. Muszę się napić wody. Coś się chmurzy na polu, a tak było ładnie rano. Chyba nic z mojego spacerku. Dobra, wracajmy do Diablo. Jesteśmy na poziomie trzynastym. Dalej idziemy jak burza. Nic nas nie jest w stanie zatrzymać. Żadne gady. Beczka. I po beczce. Dobra, nic tu nie ma. Idziemy na drugą stronę. Dzień dobry. Inspekcja sanitarna. Co to? Na poziom czternasty zejście. No tutaj zapewne nic nie będzie. A no właśnie. Jeszcze nie pora na schodzenie niżej. Jeszcze udamy się tutaj. Z czym i do kogo, chłopcze? Pusty kuferek. No nie potraktowali cię zbyt humanitarnie. O, proszę. Są następni. Zawinkla. Zawinkla. O kurcze, o kurcze. Dobra. Trzeba tutaj często sejwować, bo tobie się te piążki już nie sprzedadzą. Jajaj, ale ich tam jest, ale ich tam jest. Dam im radę, dam im radę, dam im radę. O, nie dam im rady. Ucieczka, ucieczka.
O, udało się. Uff, dobra, jesteśmy. Z powrotem w wiosce. Idziemy zidentyfikować medalion.
Hello, my friend. Stay a while and listen.
Kolczuga, nie medalion, tylko amulet. Kolczuga. Odporność na ogień czterdzieści sześć. No, fajny. Będzie swoje kosztować. A medalion, najważniejsze, plus siedemnaście do siły. Hmm. Sprawdźmy to. Ten mi dawał plus trzynaście do żywotności, czyli całkiem sporo do życia. A jak to się przełoży na nasze obrażenia? Kurde, znacznie się to przełoży na nasze obrażenia. Dobra, tego sprzedamy. Życie podsztukujemy jeszcze punktami do rozdania. No i co? Idziemy do Gisworda. Giswordzie, mam dla ciebie znowu łakome kąski do sprzedania.
Well, what can I do for you?
Jezu, co jest takie drogie? Zbroja wygięcia. A teraz powiedz, ile za to chcesz? Korona. Gówno warta. Amulet Wim. tysiąc osiemset na dobre i to. Zbroja absurd, no ta jest droga. Dobra, trzydzieści tysiaków mam. A czy masz coś na sprzedaż? Dokładnie chodzi mi o tarczę. Eee, łuk. Nie, nie, nie. Złoty pierścień. Zbroja księżyca. To plus pięć do wszystkich atrybutów. dziesięć, dwadzieścia pięć. Odporność na wszystko plus trzydzieści. Strasznie fajny topór. Strasznie fajny. Ale ile kosztuje? Dobra. A udamy się do chłoptasia. Może on coś ma ciekawego. Dawno u niego nie byliśmy. Gdzie on to był? Gdzieś tu. Jesteś tu jeszcze? Pewnie, że jest.
Psst, over here.
Co tam masz? Kafar. sześć dwadzieścia, odporność na ogień. Eee, eee, chłopcze. Byś ty widział, co ja mam w ekwipunku, to by ci szczena opadła. A tam to żadnego zadania nie było. Czy on coś pominął? No w ogóle nie.
Good day. How may I serve you?
Ty nie. A ty?
Greetings, good master. Welcome to the Tavern of the Rising Sun.
Też nie. Dobra, idziemy do uzdrowiciela.
What ails you, my friend?
No jak to co? Eliksirki oczywiście. Dobrze, że chociaż... O, co ja to kupuję? Dobrze, że choć nastarczasz. Z produkcją. Ile ich tu mam? Dobra, starczy mi. No to wracamy z powrotem. Nic tu po nas. A, jeszcze może pogadamy z tym. Może ktoś tam jakieś zadanie da. W końcu. Pijak.
Can't a fellow drink in peace?
A, niestety. Pij dalej, chłopcze. Kurde, znowu tą mapę naciskam. Ale mam taki odruch. Okej, tutaj się trzeba przygotować, od razu będzie piekło. A no właśnie. Zdejać, zdejać. No. Eliksir zręczności. No świetnie, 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 świetnie. Gdzie on jest? W ekwipunku. Podnosi o jeden zręczność, tak? Tak. Świetnie, zaraz będziemy mieć sto procent. Jak tak dalej pójdzie. No i o to chodzi. Kurczę, i znowu zapomniałem. Aha, nie, no szukałem tarczy, nie było żadnej. Ach, co ja to robię? Zdjechaj. O, ostatnie niedobitki. No i nic tu nie ma. To co, został nam chyba tylko dół już, tak? Tu byłem, tu byłem, tu sobie byłem. Tam jest wejście do miasta. Tylko dół został. No i powolutku, powolutku kończymy poziom trzynasty. Szybko nam idzie, nie?
A spodziewałem się, że beczki. Idziemy tu. Nie ma nikogo. A, sam, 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 sam. Chodźcie. O, od ciosu. Po prostu rzeź. Gdzie jeszcze tu? Coś tu jest? Nie ma niczego. Tutaj też nic nie ma. No i prawie skończyliśmy. Jeszcze tu nam zostało. Ale tutaj oczywiście nic nie ma. Skończyliśmy poziom trzynasty. Zbliża się czas na czternasty. Nie wiem, ile Diablo ma poziomów, chyba szesnaście. Człowiek z wyżyn mówił, że tak, tak, szesnaście. No, no to być może uda mi się skończyć tę grę na tej sesji. Jak tak dalej pójdzie, jak tak będę szedł. W zasadzie jeszcze nie napotkałem przeciwnika, który by mnie na dłużej zatrzymał. Czy jakichś potworów. Ach, no to zapraszam na poziom czternasty. Witam na poziomie czternastym. Czuć tu już zapach Diablo. Kuferek. Pusty oczywiście. To już, to już standard. Kuferek pusty. Krwawy rycerz. Chodź, zobaczymy, na co cię stać. O! No, wytrzymały jesteś. Chodźmy tu. Ech, od cios ciosu. Dobrze, no. Toga. Magiczna. Dobra, i to. No, musimy pozbierać te pieniądze. Zwój nowy. A, chodźmy tu najpierw. Krwawy rycerz.
Wielki topór. O, jeszcze dwóch. Chodźcie, chodźcie, chodźcie. Chodźcie, chodźcie, chodźcie.
I can't carry anymore.
A i dobrze. O, dwa no. No, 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 no. sześć, sto osiemnaście. Będzie gorszy w obrażeniach. Przede wszystkim będzie wolniejszy od tego mieczyka, więc go nie bierzemy. Ale patrzcie, jakie konkretne przedmioty nam tu wylatują. Więc z tego się cieszyć. Okej, to tyle w tym odcinku, bo powoli kończy się czas. Zapraszam na kolejną część Diablo. Może uda nam się skończyć poziom czternasty. Cześć!